Wygląda jak miniaturowa roleta, działa jak czapka niewidka. Mowa o urządzeniu, które niedawno pojawiło się na polskim rynku. O szczegółach opowie nasz reporter Michał Trocki. Ja tylko dodam, że ten materiał nie jest instruktażem dla piratów, a jedynie próbą ukazania nieskuteczności przepisów.
W arsenale walki piratów drogowych z policją pojawiają się coraz to nowsze gadżety. Najpierw były to antyradary, później CB radio, teraz zakłócacze mierników laserowych. Jednak hitem ostatnich dni jest to oto urządzenie, dzięki któremu kierowca może ukryć tablice rejestracyjne przed fotoradarem.
Jest to metalowa obudowa, metalowa ramka, w której jest zamontowany mały elektryczny silniczek z dwoma prowadnicami, które za pomocą impulsu elektrycznego dawanego z zewnątrz, za pomocą pilota albo z wewnątrz auta opuszcza albo unosi wykonaną z poliestrowego materiału kurtynę.
Sprzedawca informuje co prawda, że korzystanie z tego urządzenia na drogach publicznych jest nielegalne, jednak zdaje sobie sprawę, że niektórzy kierowcy właśnie w taki sposób je wykorzystują. Być może dlatego nie chciał pokazać twarzy, by nie wiązano go z łamaniem przepisów. Urządzenie kosztuje około 650 zł. Wydaje się więc, że tańszym sposobem na oszukanie fotoradarów jest po prostu zdemontowanie tablicy rejestracyjnej. Zabieg cwany, ale kosztowny. Przed sekundą mi, panie komisarzu, spadła ta tablica. Za jazdę bez tablicy grozi mandat do 500 zł. Co ciekawe, mandat za jazdę z roletą zasłaniającą numery jest znacznie niższy.
Zgodnie z ustawą Prawo o ruchu drogowym zasłanianie, przyozdabianie tablic rejestracyjnych jest wykroczeniem, za które grozi grzywna w wysokości 100 zł. Natomiast ja myślę, że w tym wszystkim jest jeszcze inny aspekt, o którym ci, którzy to stosują, ba ci, którzy to produkują i dystrybuują, nie myślą. Ta zasłonięta tablica, ta zdjęta tablica nie uchroni tego, który tym kieruje, być może przed kostuchą, która stoi za dwoma zakrętami dalej.
Policja podkreśla również, że na zdjęciu z fotoradaru możliwe jest odczytanie numerów identyfikacyjnych auta z naklejki na przedniej szybie, ale i na to niektórzy kierowcy już znaleźli sposób. Kara za jazdę bez tablicy rejestracyjnej jest niższa niż mandat za przekroczenie prędkości. Ustawodawca sam więc zachęca kierowców do łamania prawa. Michał Trocki, raport.
Pytanie tylko, jak zmienić przepisy, czy podnieść kary za jazdę bez tablic, czy obniżyć wysokość mandatów za przekraczanie prędkości. Sprawa, jak widać, łatwa do rozwiązania nie jest.